Polacy, nawet gdy zobaczą polsko brzmiące nazwisko w jakimś zagranicznym filmie, mają w zwyczaju przeżywać jak mrówka okres. I tak, ja też jestem jedną z tych miesiączkujących mrówek. Dlatego pomyślcie, co musi się dziać, kiedy Polska znajdzie się na szczycie jakiegoś światowego rankingu. W dzisiejszym odcinku postanowiłem połechtać nasze polskie, niedowartościowane ego i zebrałem dla Was listę dziesięciu rankingów, w których Polska zajmuje pierwsze miejsce. Numer dziesięć. W rankingu uznanej organizacji humanitarnej Oxfam z dwa tysiące osiemnastego roku Polska znalazła się na pierwszym miejscu na świecie pod względem wydatków społecznych, wliczając w to świadczenia socjalne. Okazało się, że jeśli chodzi o rozdawanie pieniędzy, Polska wygrywa ze wszystkimi, nawet z drugą na tej liście Finlandią czy Francją na miejscu trzecim. Z całą pewnością do tak wysokiego miejsca przyczynił się między innymi program pięćset plus. Numer dziewięć. Z kolei według niezależnej amerykańskiej firmy badawczej Pew Research Center, żaden inny kraj jak Polska, wydawałoby się, że bastion chrześcijaństwa, nie odnotował aż takiego spadku religijności z generacji na generację. Szczególnie słabo wypadliśmy pod względem coniedzielnego chodzenia do kościoła oraz ważności religii w naszym życiu. Numer osiem. Międzynarodowa Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju w swoim raporcie dotyczącym ochrony zdrowia z dwa tysiące dziewiętnastego roku również uplasowała Polskę na pierwszym miejscu, ale od końca. Pod względem liczby lekarzy Polska wypada najgorzej w całej Unii Europejskiej. Z raportu wynika, że w naszym kraju na sto mieszkańców przypada średnio dwa przecinek cztery lekarza. Gorzej w całej Europie ma od nas tylko Turcja. Numer siedem. Mała liczba, a co za tym idzie trudny dostęp do lekarzy, bez wątpienia przekłada się na naszą irytację, a w efekcie zaufanie do lekarzy. Według badania New England Journal of Medicine przeprowadzanego w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego Polska znalazła się na pierwszym miejscu na świecie pod względem najmniejszego poziomu zaufania do lekarzy, zamykając ranking z niepokojącym wynikiem czterdziestu trzech procent. To mniej niż w Rosji czy Bułgarii. Numer sześć. Jak wynika z danych firmy Nielsen z dwa tysiące szesnastego roku, Polacy są za to narodem, który najczęściej w Europie robi zakupy. Nic więc dziwnego, że zakaz handlu w niedzielę aż tak mocno nas zabolał. Według badań Polacy najczęściej, bo aż trzynaście razy w miesiącu, bywają w małych sklepach osiedlowych, następnie w dyskontach dwanaście razy w miesiącu, w sklepach typu Żabka dziewięć razy, aż w końcu supermarketach siedem razy w miesiącu. Numer pięć. Polska na pierwszym miejscu wśród krajów z wysoką biegłością języka angielskiego, pisze portal Polski Obserwator. Niestety tutaj tytuł mnie trochę zmylił. Spodziewałem się przynajmniej pierwszego miejsca w Europie. A tu okazuje się, że w cytowanym rankingu I F Education First z dwa tysiące osiemnastego roku Polska rzeczywiście znajdowała się na pierwszym miejscu wśród krajów o poziomie wysokiej biegłości językowej, ale przed nią znajdowało się kolejne dwanaście krajów o poziomie bardzo wysokiej biegłości językowej, wliczając w to między innymi Niemcy, Szwecję oraz Holandię. Numer cztery.
Gdyby odwrócić do góry nogami tegoroczny ranking I L G A Europe, badający równouprawnienie osób L G B T w Europie, Polska również zajęłaby pierwsze miejsce. Tym razem jako najbardziej homofobiczne państwo w całej Unii Europejskiej, które otrzymało zaledwie szesnaście na sto punktów procentowych. Najbardziej zaskakuje fakt, że nawet Ukraina i Rumunia otrzymały więcej od nas. Numer trzy. Według opublikowanego w dwa tysiące osiemnastym roku przez Europejską Agencję Środowiska raportu dotyczącego stanu powietrza w Europie, w większości kategorii to polskie miasta znalazły się w czołówce najbardziej zanieczyszczonych w Unii Europejskiej. Najgorzej wypadliśmy pod kątem zanieczyszczenia rakotwórczym benzopirenem. Aż dziewiętnaście na dwadzieścia najbardziej zanieczyszczonych tą substancją miast w Europie znajdowało się właśnie w Polsce. Numer dwa. Jak wynika z raportu Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju z dwa tysiące dziewiętnastego roku, Polska jest światowym liderem w przyjmowaniu imigrantów zarobkowych. I w dwa tysiące siedemnastym roku co piąty z imigrantów zarobkowych na całym świecie przybył właśnie do naszego kraju. W przeliczeniu na konkretne liczby aż milion sto tysięcy imigrantów odwiedziło w tamtym roku Polskę na okres krótszy niż dwanaście miesięcy. Numer jeden. Z raportu Europejskiego Centrum do Spraw Zapobiegania i Kontroli Chorób opublikowanego w maju zeszłego roku wynika, że pod względem ilości antybiotyków zużywanych każdego dnia przez społeczeństwo poza szpitalami, Polska znalazła się w zdecydowanej czołówce, co w pewnym sensie czyni nas największymi lekoholikami w Europie. Okej, i tym nafaszerowanym lekami jak kurczak w supermarkecie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów, między innymi dziesięć stereotypów o polskich miastach i ich mieszkańcach. Zapraszam Was jeszcze na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów oraz inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!